Ja, nie no chłopaki, kurwa.
Tutaj w chatce. Ja nie wiedziałem, gdzie już mam uciekać.
Najgorsze możliwe miejsce.
Kurwa nie, ale ja...
Ze wszystkich stron mieliśmy ludzi.
Ja pierdolę.
Tomek nas podwiózł, zabili nas i pojechał.
No tak zawsze robi.
Ja pierdzielę.
Ty się najgorsza miejscówka, ty. Zbyt na widok.
No tam nie było gdzie wysiąść za bardzo.
Trzeba było iść z buta i się trzymać na granicy, trzeba było się trzymać strefy już.
Nad wodę mogliśmy, nad wodę mogliśmy pojechać.
No.
O.